Monako. Maleńkie księstwo na Riwierze Francuskiej. Wygląda jak raj na ziemi, ale czy wiesz, że za tym luksusem kryje się silny wpływ Francji? Monako to jedno z najmniejszych państw na świecie. Jego historia to niemal ciągła gra o niezależność. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku Monako musiało sprzedać dziewięćdziesiąt pięć procent swojego terytorium Francji, aby zachować resztki autonomii. Dziś Monako zależy od Francji niemal we wszystkim. Waluta euro, obrona zapewnia ją francuska armia, sukcesja nowego księcia pod kontrolą Francji. Ale Monako znalazło swój sposób na przetrwanie. Kasyna, luksus, jachty i zerowe podatki dochodowe przyciągają miliarderów z całego świata. Francja wydaje się być zadowolona, ma nad tym sporą kontrolę. Optymalizować podatki w Monako mogą miliarderzy z całego świata. Ale nie z Francji. Rząd w Paryżu skrzętnie o to zadbał. Chcesz zrozumieć, dlaczego najbogatsze księstwo świata jest bardziej francuskie niż można byłoby przypuszczać? Zapraszam na mój kanał na YouTube, Luwrik. Link w opisie.